Witam, witam, dzień dobry, Stan Retro się z wami wita, tak samo jak i GROGU ze Star Wars, z Mandeloriana. Piękna rzecz, bardzo duży cutout, taki stand-up do sklepu, więc będzie na pewno stał u mnie oryginalny, niepotargany. No, składać się składa. Star Wars Mandalorian, Lucas Film. Kurna, zarąbisty. Może tutaj jest trochę ugięty na uchu, ucho się bardziej tak wygina, ale kondycja jest zarąbista. Dobra, odkładamy go na bok. Jak wiecie, jestem fanem Star Warsa. Jak widać to po mojej ścianie. <laughs> No i mieliśmy dwa karbuty dzisiaj, więc jest zarąbiście. Kurno, dwie całe torby. Ponad 100 funtów wydane, ale mnie to tam szczyka. 100 funtów to tam, kurna, sobie mogę dniówkę na overtime wyrobić i tyle. Dobra, przedstawiamy od razu szybko, żeby nie było to jakiegoś spowolnienia, bo są dwie torby wypchane, więc to będzie trochę ponad 15 minut, tak myślę, więc musimy się zmieścić. Od kumpla za funta pudełko do Super Nintendo na grę Striker. Pudełko puste, grę mam luzem, więc będę miał już komplet, trochę utargane, ale za funta oryginalne pudełko. Czemu nie? Bierzemy. Następna rzecz, może to pokażę. Następna lampka Zelda, The Legend of Zelda. Przycisk jest. Działa. Następna lampka do mojej kolekcji. Fajny przycisk zrobiony w emblemacie Zeldy. Więc działa. Czyste, nieuszkodzone, niepodrapane. Te mi się podobają. Oświetlone, taka szpara jest, żeby to świeciło. Ten emblemat Zeldy, ten orzeł. No super. Lampka do kolekcji. Zarąbiaszczu. Następna rzecz. Predatorek. Super Predatorek. Zarąbisty, fajne wykonanie. Oryginalny, tylko niestety ma Ma łamane ostrza i mu tylko wychodzi jedno, ale pas zachowany z kręgosłupa i z czaszek. I chyba działko jest łamane, więc tak to ktoś to chyba próbował skleić, ale i tak za chyba 2 funty Predatorek z naszyjnikiem jeszcze tutaj. Predatorek do kolekcji będzie zarąbiście stał. Cudeńko. Następna rzecz, Harry Potter Money Box. Wrzuca się monety albo banknoty i to, i to. No jak się uzbiera, się otwiera, bierze się kasiorę, idzie do pubu. <laughs> Za funta, czemu nie? Nie mam tego, więc wziąłem. Kaseta VHS, kaseta wideo, Mike Tyson, 50 pensów. Super, bez nalotu, bez molda, bez, mówię molda już po angielsku, bez pleśni. I od tego samego sprzedawcy też za 50 p, no za dwie kasety zapłaciłem funta, no to można sobie policzyć, nie? Też w super kondycji. Boxers Mike Tyson, też czysta, zarąbista, super. Myślałem, że to kurna na stole była ta kaseta i podobna jest do okładki do Mega Drive'a gra. I myślałem, że to Mega Drive'y, ale widzę kasety wideo 86, 88, 89. No, więc VHS-y ponad 30-letnie biorę do kolekcji, nie mam. To biorę. Koszulka zarąbista, Mortal Kombat oryginalna. Ja wiem, czy troszkę wytarta, czy tak ma być. No na pewno troszkę przeprana, ale niestety tylko large. Ja jestem extra large, już to zakładałem, przymierzałem. No, troszkę obcisła, no. Można chodzić, ale za schylaniem to już trochę gorzej. Ale w sumie taka zapasówka może być. Chociaż nie będę chyba jej nosił. Następna rzecz. Nie wiem, czy to jest z filmu, czy z gry. Taki troll, czy ogr. Przypomina mi to kurna z gry Warhammer albo Władca Pierścieni to nie jest. Po kasku coś mi się wydaje, że to będzie z Warhammera.
Nie ma żadnego stampa, nie ma nic. Muszę to zeskanować i zobaczyć na Google. No wykonanie fajne, no kurde. Twarz, łańcuch, numer jest. Więc muszę go sprawdzić. Ciężka figurka, więc jest na pewno jakiś oryginał, a nie made in China. Od kumpla Gary'ego po funta gry, których nie mam. Ninja Reflex z manualem. Nie po tej stronie, ale kompletna gra. I Mr. Gum. Niestety nie ma manuala, ale gra jest, więc czemu nie? Aha. Wiecie co? Zrobimy taki myk. Tu otworzymy, tu wyciągniemy. Ja tak zawsze robię. Tak dla wagi, tak fajnie to wygląda. O. I jaki taki półmanual może być w grze. Dobra, jedziemy dalej. O kurde, ciężkie to cholerstwo. Czy może, wiecie co, może to pierwsze otworzę, bo to się będzie majgać, bujać i spadać, bo to ciężkie. Iron Man! Wszyscy teraz będą mi mówić, że zabawki, że dziecko jestem, czy coś takiego. A niech mówią. Ja dziecko zawsze będę dla rodziców i w swojej głowie, więc Iron Manek. Figurka. Głowa się otwiera i nie wiem, co tu to wchodzi. Czy mini Iron Man, czy jakieś puzzle, czy jakieś małe figurki. Ale tego modelu nie mam, więc zatrzymuję. Ja Marvela uwielbiam, więc co z Marvela to zawsze kupuję. Sonic! Nie Sonika, tylko Sonika, no Sonika Hedgehog, ale to jest ten mały, to nie jest Tails, tylko ten mały, jak on się nazywał? Już nie pamiętam imienia, ale ci, którzy znają Sonika, będą wiedzieć, jak ten mały dzieciak się nazywał. Dobra, weźmiemy to. To jest super sprawa. Jak widzieliście na wideo, gość się sprzedawał po 4 funty i tak jak mówił, od 5 do 7 funtów są w sklepie. Ja je kupowałem po funta 2, tylko bez pudełka, ale mówię, jak są z pudełkiem, tam 4 funty. Z tego co wiem i kumpel mi pokazywał, Wajcha, pozdrowionka. Odwiedzajcie kanał Wajcha Gro w Gry, bo naprawdę Dobry, fajny, inteligentny, śmieszny kanał, więc można wpaść i zobaczyć. Pierwsze mamy Funko BT Pops z Mickey Mouse, Kaczor Donald, Daisy. I co tu będzie Mystery? Otwieramy? Czy nie? Ale to jest zapieczętowane, kurde. Może będzie Pluto, nie wiem. Będzie otwieranie, to na pewno nagram. Następne Funko BT Pop. No to są postacie z Gwiezdnych Wojen. Cobb, Fennec i Boba Fett. A co tu będzie? Może Luke Skywalker, albo mi się wydaje, że to będzie C-3PO. Nie wiem, zobaczymy. Będziemy otwierać, będziemy się przyglądać, co to za mystery, pop będzie. A tu mamy Disneya. Mickey, Czarownik, Dale, Princess Minnie. No tu może być Chip. Jak jest Dale, no to pewnie będzie Chip, tak myślę. Chip i Dale. Brygada RR do dzieła. Super, pamiętam te bajki. Uwielbiałem oglądać z Bracholem, więc super. No i Chip, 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 Chip i Dale. Ne, ne, ne. Kto zna muzyczkę, to wie. Instrukcja, nie jakieś takie instrukcje były z tych Batmanów. Funko Pop Heroes. Vicki Vale. To jest po prostu, kto wie, jeszcze co ma w ręku, to jest Kim Basinger z pierwszej części z Michaelem Keatonem Batman. Joker wysłał jej maskę do dychania przed tym, jak wpuszczał gaz do muzeum, więc Vicki Vale z Batmana oryginalnego, która grała Kim Basinger tą postać w Batmanie, więc zarąbiście, nie mam jeszcze takiej figurki i chyba nie mam z czarnego Heroes popów, więc jak najbardziej bierzemy. Następny Luigi. Luigi Super Mario, zarąbisty, za 2 funty chyba dałem, ale 2 funty dałem, bo nawet dość czysty, nie śmierdzi. Widać, że się nie bawiły tym dzieci za bardzo. Czysta etykietka. No, ręce takie trochę zakurzone, ale widać, że w super kondycji. Za 2 funty, 10 zł Luigi. Może być, bierzemy. Następna rzecz z mojej torby Zelda, którą wam zaraz przedstawię. Za funta kupiłem następnego Tetrisa do kolekcji. Oczywiście działa.
Co sobie tutaj włączyć? Start, jakąś, czy jakaś strzelanka, czy gra, czy puzzle, czy co to jest, to kurna nie wiem nawet. Dobra, nie wiem, jakie to są gry, ale działa. Prezentacja, przedstawienie było, więc następne wyciągamy. Gościu mi nie dał, tu wróć, gościu nie miał wydać 50p, to mówię, wezmę sobie GPS-a, włączać się nie włącza, muszę naładować. Tu jest ładowarka taka jak do PlayStation 3 dopada, więc naładujemy, zobaczymy karty. Karty też tu nie ma. Coś tam ostrość kurna gubi strasznie ten telefon. Muszę jakiś nowy kupić, kurde, bo teraz się zająłem YouTubami, więc musi być jakiś telefon dobry. Więc sprawdzimy tam 50p w dupę strzela. Takie kurne rzeczy. Za taką cenę to tam pierdzielić. Po 50p książeczki Warhammer oryginalny i 40 tysięcy. Nathan Long, CS Goto z tego samego wydawnictwa widzę. Fantasy, Science Fiction i Fantasy. No ale to Warhammer, no to a bo to ten 40 tysięcy to bardziej takie roboty są. No to science fiction i fantasy książeczki. Nie ma tutaj żadnych obrazków, z tyłu jakaś reklama. Z drugiej strony to samo. Jakiś spis treści. Warhammer jak najbardziej łyknę, bo lubię. Następna rzecz, wyciągamy Bowser. Bowser albo King Kopa, czy King Koopa, jak to w Polsce mówili. Klocki. Klocki takie typu może nie Lego, ale pokażę. Babka mówiła, że wszystkie klocki są. Jest instrukcja, są klocki. Retro Raven, złożysz mi to? <laughs> Wyślę Retro Ravenowi, żeby mi to złożył na tym, <laughs> na wizji, na swoim kanale. Retro Ravena pozdrawiamy. Oczywiście zaglądajcie do niego, bo naprawdę profesjonalny gościu jest, z tego co widzę, co robi na YouTubie, więc pozdro. No i dla Piotra też uczestniczy w tych live'ach RG, bo sorki, już zapomniałem. RGP? Kurde, już zapomniałem. Retro Gaming. O, wybacz, wybacz Piotruś, nauczę się, będę mówił o tobie jak najwięcej.
Citadel Color. To jest set do malowania figurek z Warhammera. Figurek nie ma, ale te basic figurki są do kupienia chyba 5 za 3 funty, coś takiego, więc sobie zakupię. I będzie do zestawu takie figurki szare, plastikowe do malowania. Cały zestaw mam kolorów, farb, pędzelki sobie muszę jeszcze też dokupić, ale jako na półeczkę Warhammer, czemu nie, za funta bieremy. Co tu mamy? Komiksy. Komiksy. Przed komiksami jeszcze pokażę torba Zeldy, zarąbista. Super jest. A nawet nie sprawdziłem, co tu może być. Gra Zelda może. Nie ma nic. Z przodu już sprawdzałem. Więc no kurna, prezentuje się fajnie. No Zelda, torba za funta 50. Gościu chciał funt 50. Zostawiłem mu 2. Bo warto. Dobra, komiksy tu włożyłem do protektorów, żeby się nie potargały, nie poszargały, nie pobrudziły, nie powycierały, więc przedstawiamy tak na szybko. Year One Robin, 95 annual amerykański, 2,95 dolara. 95 numer 4. Namo co? Nie wiem, co to nawet jest. Namor? Cholera wie. Czy to jest 95 pik? A to jest dolar. Aha, to dolar jest przerzucony na pensy, więc dolar 25. Kurde, Mamor, Mamot, kurna, nie kojarzę. Marvel. Jaki to jest, kurde, komiks, jaki to jest tytuł? Zasłonięty. O, prezentacja gry na Game Boya. Zarąbiste. Więc nie będę się wypowiadał na temat tego komiksu, bo nie znam. Nie wiem, co to jest. Namor, Namot, Namko. Może Namko. Spidermana wiem, kojarzę, lubię. Peter Parker zarąbisty. Wykreowany przez Stan Lee, mojego imiennika. Marvel numer 4. Ciekawie to wygląda, nie widziałem jeszcze takiej edycji. 2,99 dolara. 4 dolary 25 kanadyjskich dolarów, więc przeglądnę sobie.
Poczytam, bo takiego Spajdusia jeszcze nie widziałem. Supermana te, o kurna, ile ja miałem Supermanów w domu. Chyba z ponad 30 komiksów, kurde, miałem. Muszę to wygrzebać. Brat coś tam wziął współ ze Spidermanami. Punishery też miałem. Ale Supermany to są zarąbiste rzeczy. 96 rok. $1,95. Oczywiście DC Comics. 36 numer. The Battle City. Też muszę sobie przejrzeć tego komiksa. O, jeden z moich takich ulubionych komiksów to Punisher. Punisher, też amerykański, $1,25 kosztował. Jest tu rok. Rok 92. Super. Następny Punisherek też $1,25 kosztował z 92. Tylko jakiś 71 numer chyba, z tego co widzę. I dobrze mówię. Dobra, no to są klasyczne komiksiki, więc zarąbiście. Dobra, tu na bok, tu na bok. I otwieramy to, co tu jest. Czy może na następnym wideo, bo już 20 minut, więc otwieramy na następnym wideo te gry i tą drugą paczkę, bo jest za długo, więc widzimy się na następnym odcinku z rozpakowania tej torby. Trzymajcie się, hej!